Tutaj teraz to samo ćwiczenie widziane z daleka mamy. Tutaj widzimy tor jazdy, którym ma się poruszać nasz kursant i teraz widzimy, może sobie zrobimy, zbliżymy, jak ten zespół pojazdów się porusza. Proszę zwrócić uwagę na przednie koła, które cały czas są kierowane raz w lewo, raz w prawo. I tu troszeczkę mocno, powinien w prawo, w prawo kierownicą ładnie, i teraz znowu w lewo. Także powoli, powoli widzimy, że ten uczący się nabiera powoli wprawy. No i tutaj autobus nam przesłonił.